Piotr, słyszałam ostatnio powiedzenie ser conejillo de Indias i zastanawiam się, co to dokładnie znaczy. Możesz mi wyjaśnić?
Conejillo de Indias to jedna z nazw świnki morskiej, dosłownie oznacza króliczek z Indii, bo został sprowadzony do Europy, kiedy ciągle jeszcze wierzono, że Kolumb dotarł do Indii. Świnki morskie często używane były do testowania leków czy kosmetyków, stąd ser conejillo de Indias oznacza to samo, co bycie królikiem doświadczalnym.
Czyli to znaczy być osobą, na której coś się testuje?
Dokładnie! Używamy tego zwrotu, gdy ktoś jest wykorzystywany do eksperymentów, testów lub prób czegoś nowego. Na przykład, kiedy firma wprowadza nowy produkt i ty jesteś jednym z pierwszych, którzy go wypróbowują.
To ciekawe! Nigdy nie myślałam, że świnki morskie mogą mieć takie znaczenie.
Właśnie! Język jest pełen takich ciekawostek. Następnym razem, gdy ktoś zaproponuje ci jakąś nowość, możesz spokojnie powiedzieć, że nie chcesz być conejillo de Indias.
Dzięki za wyjaśnienie, Piotr. Zawsze jesteś kopalnią wiedzy.
Nie ma sprawy, Marta, cieszę się, że mogłem pomóc. Jeśli podobała ci się nasza rozmowa i dowiedziałeś się czegoś nowego, nie zapomnij zostawić polubienia. Zachęcamy do śledzenia nas po więcej ciekawostek językowych.